Witam. Chciałem pokazać Wam, że truskawki w starciu z poziomką, poziomka 2.0. Po pierwsze, były przymrozki. Były przymrozki i niestety, o, wieje. Były przymrozki i wiele kwiatów tych pierwszych przemarzło u truskawki. To jest odmiana niepowtarzająca. Nic z ich nie będzie. I tylko tyle truskawek uzyskałem. Tą odmianę wykopię i wsadzę do rowu, bo jednak niepowtarzalność kwitnienia to jest naprawdę bardzo negatywna cecha, bo u poziomek właśnie to powtarzanie sprawiło, że jednak zbiór jest, bo pierwsze kwiaty też przemarzły, ale później wytworzyła nowe. Tutaj tej truskawce przemarzły kwiaty. Zresztą ta truskawka strasznie idzie w rozłogi, a nie kwiaty. Trudno ją opanować. Natomiast mam odmiany powtarzające. Znów tutaj mam problem, mam nadzieję, że tylko w tamtym roku nie tworzyły zbytnio rozłogów. Może teraz więcej wypuści. No, widzicie koniczynę. Koniczynę w rzędzie, to jeszcze kiedyś o niej opowiem. Bardzo nie przeszkadza na razie truskawce. Jak truskawka obrośnie całość, to wyprze koniczynę.